Witam was kochani. Idę dzisiaj sobie na spacerek. Nie będzie filmiku z pozdrowieniami. Będzie lepiej. Będzie więcej nagrań. Znaczy, czy będę dużo gadał, to nie wiem. Jestem kompletnie nieprzygotowany. No. Udało mi się wyczarować piękną pogodę. To muszę przyznać. Zapowiadało się, że będzie lało cały dzień. Tak patrzyłem na te chmury z okien, z góry. Bo ja mieszkam na pierwszym piętrze. I miałem szczęście, no. Bezchmurne niebo. <laughs> Myślałem, że się nie doczekam, no. Chciałem iść w deszczu sobie trochę pomoknąć, ale bym wtedy nie nagrał nic. No, mój piękny cień. Suszę sobie włoski na dworze. No dobrze, no. Nagram się z innego miejsca. Bo tutaj akurat wszystko jest podobne, więc nic wielkiego nie zobaczycie. Witam was kochani, właśnie dotarłem do centrum mojego miasteczka. Pięknie się prezentuje, nawet zadbane, czysto jest. No, nagram się w dalszej części, bo ogólnie robię z tego montaż. Ogólnie moim celem, bo nie wspomniałem, spaceru jest dorwanie gruszek. Poszukuję drzewa z gruszkami, bo mam ochotę na zjedzenie sobie paru gruszek. A no i co wam mogę powiedzieć, przy okazji się opalę, bo jest ciepło, ale nie upalnie. Chwilowo upały zeszły, ale jutro może być upalnie znowu. No, tutaj widać taki mini park. Dobrze, to do zobaczenia w dalszej części filmu. Nagram siebie, jak będę poza centrum. Jak będę na przedmieściach, coś takiego w lasku, ciężko mi się określić. Pa! Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam takie miejsca. Są zawsze takie mega tajemnicze. Żeby tutaj horrory kręcić. Ogólnie uwielbiam takie domki. Każdy domek jest inny. Tak sobie pochodziłem po tej mojej miejscowości, bo nie wiem, miastem tego chyba nie mogę nazwać. W sumie to taka dzielnica, ogólnie to jest całe miasto, Waghausel. I co ja wam mogę powiedzieć, no każdy domek jest praktycznie inny i jak tak te domki oglądam, to normalnie rodzi się milion pomysłów, jak zbudować swój dom. To są właśnie moje przemyślenia, o. No i nie powiecie, przejęzyczyłem się i co? Bardzo pomysłowo i naprawdę teraz się zgubiłem <laughs> z tym, co chciałem powiedzieć. No ogólnie no piękne to jest. I teraz tak, miejsce z oddali. No ogólnie susza jest, dlatego które powysychało.
No, tutaj to bardziej widać. O, wszedłem w nową uliczkę. Teraz jest inaczej. Mniej klimatycznie, ale też takie miejsca lubię. A co z tamtej uliczki wąskiej chciałem powiedzieć? No ogólnie, że każdy dom jest inny i mnie to strasznie jara. Ja lubię takie miejsca po prostu. Dlatego się wybrałem na spacerek akurat w to miejsce, bo normalnie to ja chodzę w inne miejsca na spacery i pokazałbym siebie, ale nie mam pałąku, tak ktoś tam zwie. Muszę uważać. Tutaj auta też jeżdżą. Nie wszystkie słychać właśnie, bo niektóre są takie elektryczne, ciche. No nie umiem teraz sobie przypomnieć, co ja chciałem wtedy powiedzieć. Halo? Nie wiem sobie przypomnieć, co ja wtedy chciałem powiedzieć. Aj, trudno no. Zapomniałem już. No, ogólnie co mogę powiedzieć, no aut jest dużo. Tych stojących oczywiście mówię, nie? I zawsze jak idę w takie specyficzne miejsce, to się czuję, jakbym był na spacerze z kimś, jakby ktoś mnie śledził, jakbym miał przy sobie jakiegoś ducha. Po prostu chciałem powiedzieć chyba to, że każdy dom jest genialnie skonstruowany i o, taka skrzynka na listy. No, a to kibelek akurat na samym środku chodnika. Pewnie jakieś budowy prowadzą i dlatego tutaj jest. No, o tym właśnie wspomniałem. Ktoś się jeszcze buduje. W ogóle każda ulica, jak tutaj przychodzę, to nie jest depresyjna. Ona jest taka kolorowa, taka radosna. Coś tam pisze, ale nie wiem co. Tam jakieś zdjęcia odciśniętych rąk. No w ogóle wiadomo, no. To nie jest Polska. O, tutaj się ludzie remontują. No i dużo jest takich właśnie miejsc. Ogólnie tu pięknie jest, podoba mi się bardzo. No i znowu to się normalnie każdy dom się rzuca w oczy, tak można powiedzieć. Każdy teren jest inny. Pomysłowość ludzi tutaj naprawdę mnie powala. No właśnie, to jest to, co ja kocham, nie? Że każdy dom jest inny, każdy ma swoje pomysły. Akurat jest cicho i spokojnie, to się mogę spokojnie wypowiadać, nagrywać. O. O, tutaj znowu jakiś ogródek. Ogólnie bardzo lubię ogródki, ale wiem, że trzeba o ogródek strasznie dbać. Zaraz się O, jaka pajęczyna, no i <laughs> nie wiem, czy to będzie widać w ogóle. Jeszcze nie obcykałem funkcji przybliżania. O, tutaj mega tajemniczo.
A tutaj znowu jest tak na, jakby to powiedzieć, jak mega nowocześnie. Nie umiem się określić nawet. Auto elektryczne właśnie, takie auta są bardzo ciche. Ich nie słychać. O, tam są osły i koń chyba. Nie wiem, ile widać, więc przepraszam was, jak czegoś nie zobaczycie. Znowu tutaj bardzo nowocześnie się pobudowali. O, takie jakby, nie wiem, nie znam się na roślinach, tak jakby podpalem takie rośliny. Bardzo mi się to podoba. Czuję się, jakbym był w Afryce, jakbym miał taki, o, znowu genialnie skonstruowany garaż z drzwiami. Taki kamuflaż jakby. No. Naprawdę ludzie tutaj zabłysnęli swoją kreatywnością. Bo raczej nie można powiedzieć, że to ktoś im narzucił ten pomysł, tylko sami. No, znowu mnie zatkało. Jakaś roślinność, nie wiem, czy egzotyczna, ja ogólnie bardziej roślinność polską znam, to ja wiem, czy jest egzotyczna, czy nie, a tutaj to ciężko mi powiedzieć, bo tu jest... Ogólnie miejscowość jest przy Francji, 55 km od granicy z Francją i no. I jest mi właśnie ciężko określić, czy to jest egzotyczna, europejska, czy jakaś tam roślinność. No. Tu też jest taki fajny domek na Amerykanina jakby. Będę w stanie wam go pokazać. O, widzicie jak genialnie. Tu się jeszcze gość nie zbudował do końca. Dobrze. Nagranie też będzie dużo ważyło, więc filmik pewnie się będzie wrzucał parę dni. <laughs> Nie no, żartuję. Musiałem przerwać nagranie, bo ludzie tutaj byli, a nie wiem, jak Niemcy zareagują na kamerę. O, tutaj auto pod plandeką. Stare jakieś Porsche albo Porsche, no poznaję po tyle. O, chwilka, gdzie ten domek? O, znowu genialnie się pobudowali. Jeszcze jakaś, nie sauna, jak to, jacuzzi. O, tam jest jacuzzi schowane pod tą pokrywą. Tam dalej też można iść. Tam jest taki słup, nie wiem, czy długo będzie znowu widać. I tam też jest taka dróżka do spacerowania. Tam jest naprawdę dużo zieleni. Pięknie tutaj można chodzić. Tu jest dużo miejsc w ogóle na rowery. Można sobie fajnie rowerem pojeździć. No właściciel mi proponował pożyczenie roweru, ale szczerze mówiąc nie potrzebowałem. Wolę na swoich pięknych nogach chodzić. O, widzicie? Tam chyba jest rowery.
Chyba widać, nie wiem w sumie. Kamera mi tak gaśnie po minucie i nie wiem, ile się nagrywa, ile nie. O, tu jest tak na Amerykanina dom właśnie ten, który mi się podoba. Sprytnie skonstruowany. Taki parterowiec. Tutaj też jest taka uliczka ala amerykańska. Ogólnie nie wiem, no ta ulica to się powinna nazywać Amerikanstraße. <laughs> O. Znowu jak unikalnie. No każdy dom jest unikalny na swój sposób. Naprawdę. Tu się ludzie naprawdę dobrze czują. Ja ogólnie jestem tutaj ponad rok. Będzie prawie rok, rok i miesiąc. I co wam mogę powiedzieć? No, podoba mi się tutaj. Ja ani razu nie widziałem, żeby się ludzie kłócili. Muszę uważać, bo tutaj ludzie przechodzą. Zlewają. I niektórzy są, co nie życzą sobie nagrywania, a potrafią być mega roszczeniowi. Bardziej niż w Polsce. Chociaż oni są mega w porządku ogólnie. O! Zaraz wam pokażę, bo auto przejeżdża. Nie chcę, żeby pomyśleli, że jestem jakimś policjantem. O, to jest ten dom, który chciałem pokazać. Chociaż tamten też był taki na amerykański styl, taki parterowiec. Nie wiem. Nie wiem, kto był architektem ogólnie, ale mega mi się podoba. Konstrukcyjnie dobry dom. Mnie ciekawi, czy w ogóle tam można wejść. Czy tam w ogóle jest jakieś pierwsze piętro. Myślę, że tam jest tylko strych. O. A tutaj tak, nie wiem, no. Dla mnie to jest nietypowe. Nie wiem, czy to jest przedszkole chyba. Zaraz zerknę na napis. Jest Kindergarten. Przedszkole. No. Nietypowo obudowane są te przedszkola. A tu się zaraz zbliżam do ronda. Z tym nagraniem trochę przesadziłem, bo chciałem ponagrywać maksymalnie 2-3 minuty, ale wyszło nagranie na więcej minut. O, mój cień. Fabiany kochają swoje cienie. Tu jest właśnie taki znak fajny. Nie można wjeżdżać autami. Dróżka jest na tyle szeroka, pokażę wam, jak szerokie są tutaj te dróżki. O! Właśnie tam są takie dróżki właśnie takiej szerokości, po takich drogach można spacerować sobie śmiało. No i to jest właśnie magia Niemiec. O, jakbyś się chciało iść na spacer z pieskiem, to tu można sobie wziąć reklamówkę, worek, nie wiem, nie będę wyciągał. I tu można spokojnie na przykład sobie kupę zrobić, pies może. Tu zaraz sobie można wyrzucić. Dlatego właśnie tu jest tak mega zadbane i powiem wam szczerze, że przez rok i miesiąc natknąłem się na kupę może na mieście, na samym terenie miasta natknąłem się na kupę 3 razy. No to jest mało. Jedno miejsce, gdzie się pies wysrał i pierwszy raz zauważyłem, to było poza terenem zabudowanym na ziemi.
I później już no gdzieś tam na mieście spotkałem, a to naprawdę, żeby natknąć się tutaj na taki syf śmieci w ogóle, to trzeba mieć szczęście. O. No właśnie, mówiłem, że mam szczęście, no to tak akurat wyszło, że coś leży, jakiś śmieć. O. O tej dróżce mówiłem, tu właśnie jest niedaleko drzewko i będę sobie gruszki zrywał, jeśli będą. Bo ogólnie chciałem też iść na czereśnie tydzień temu, ale upał niestety te czereśnie zniszczył. No. Jestem już poza moją miejscowością. Ogólnie to jest taka fajna, prosta droga. O, taki lasek. Bardzo lubię przyrodę, nie? Tak, wiem, jestem wygadany. Musiałem się kamerą znowu obrócić, bo auto jechało, a tutaj ludzie są bardzo ostrożni na takie rzeczy. W ogóle jak na Google Map byłem, bo sobie chciałem zobaczyć jakąś uliczkę z mapki 3D. Nie szło. Nie ma takiej możliwości, bo ludzie sobie nie życzą tego niestety. Znaczy z drugiej strony dobrze, no. Mają swoją prywatność, to chronią. A z drugiej strony źle, jakby się chciało zobaczyć na przykład jakiś dokładny adres i gdzie mam pod takim domem stanąć, no to wtedy to jest właśnie taki mały problem. O, no. Właśnie. Nie wiem, czy to widać, ale to jest żółto z suszy. No. Ludzie tutaj praktycznie, nie wspomniałem o tym, ale ludzie starają się cały czas podlewać swoją zieleń. Nie mogę niestety tego pokazać. Dobra, natknąłem się czwarty raz na coś, co pies zostawił. Ludzie właśnie podlewają cały czas swoją zieleń, bo jest naprawdę tutaj susza straszna. Przez całe wakacje tutaj, czy wakacje Niemcy mam inaczej, ale ogólnie przez całe wakacje to tutaj padało może 5 razy. A, są gruszki, więc będę zrywał właśnie. To był jeden z moich celów. Tak, to mi się podoba, co przejechało. Porsche Panamera. O, są gruszki, więc będę sobie zrywał, więc do zobaczenia później. Nie wiem, czy nagram też, bo jak będę miał łapy uwalone od jedzenia, bo czasami potrafię się nieźle upierniczyć, to nie nagram, ale w każdym bądź razie jeszcze będę nagrywał, jak idę tam dalej. I tam właśnie taka dziwna nostalgia. No, chociaż jakby mało tutaj nie chodziłem, bo jak mama żyła, bo ogólnie moja mama zginęła w wypadku, to ja jeździłem do Niemiec, do Kolonii, Bonn i Düsseldorf chyba.
I nie wiem, czy Bonn powiedziałem. I nie wiem, te miejsca są takie podobne do siebie. I są takie uczucie właśnie, że jakby to teraz powiedzieć, no jakbym szedł z mamą, nie? Bo ogólnie, no, Niemcy mi się z mamą kojarzą. Mama w Niemczech pracowała. A ogólnie, co ja wam powiem, z Niemcami mam bardzo dobre wspomnienia. Chociaż nigdy nie planowałem jechać do Niemiec. Tak wyszło na spontanie, ja się jeszcze niemieckiego uczę. Więc wam nic po niemiecku dobrze nie powiem. Znaczy, umiem niemiecki, tak? Ale jeśli miałbym gadać z kimś dłużej po niemiecku, to bym nie pogadał za wiele. Zaraz sobie jabłko tam pójdę zerwać. Dokończę ten temat. No, co do niemieckiego, to ja się go jeszcze uczę. Nie mam za wiele czasu na naukę, bo ja mam swoje tam zajęcia, obowiązki, też kontakty z ludźmi. Godzinę dziennie poświęcam na naukę niemieckiego. A ogólnie bardzo dobrze się czuję w Niemczech. Nigdy bym się nie spodziewał, że będę tak dobrze się potrafił zaklimatyzować w tym kraju. Nigdy bym się tego nie spodziewał. A ludzie tutaj są tak przesympatyczni, no naprawdę wiele cech charakteru to nie mają takie same jak ja. Dobra, to do później. Muszę coś zjeść. Wracam właśnie, znaczy nie, może nie, że wracam, ale idę dalej. Moja ostatnia prosta. Chciałem sobie zjeść gruszki, ale te, co były takie duże, fajne, to one niestety były za wysoko i ani nie doskoczyłem do nich. Więc niestety nie pojadłem za bardzo. Były tylko małe, zjadłem małą, to nie wiem, tak dziwnie smakowała, czułem każdy, nie wiem, za sucha po prostu była ta gruszka, o. Gruszka była za sucha i po prostu musiałem niestety ją wyrzucić. Więc za wiele nie zjadłem. I co ja mogę powiedzieć? Ja właśnie idę do mojego miejsca docelowego. Jak będę wracać i będę miał czyste ręce, no akurat jeszcze mam czyste, bo się nie pobrudziłem za bardzo. Jak będę miał czyste ręce i możliwość, to po prostu będę nagrywał drogę powrotną, chociaż też się boję tego, ile tam minut wygadałem, bo to miało być naprawdę 2-3 minuty. Taki fajny, krótki montażek chciałem zrobić, ale wyjdzie jakiś filmik. Ogólnie to będzie tak, że zmontuję, najpierw muszę zrenderować ten filmik. Potem będę wrzucać na YouTube'a, więc to zajmie nie wiem ile godzin, bo ogólnie nagrywam w 4K 60 fps, więc jakoś będzie przezajebiaszcza.
Więc niestety trochę to wszystko zajmie. O, też ładne takie skrzyżowanie. Dobrze. To wiecie co, kochani, ja nagram się, jak będę wracał. Więc też chcę oszczędzić, może nie samą baterię, ale minuty, bo ja nie chcę zrobić z tego filmiku mega długiego filmiku, ani maratonu. Tylko po prostu, no, zwykły vlog to miał być taki krótki. O, tam jest to miejsce, w którym się dziwnie czuję, jak idę i czuję czyjąś obecność. Dobra. To w takim razie do powrotnej drogi. Dobrze, moi kochani, wracam. A propos wiatru, bo zapomniałem o wietrze, bo jeden filmik nagrałem, to wiatr zagłuszył mnie kompletnie. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj takiego problemu. Mówię to po fakcie, ale no. Montaż w takiej kolejności będzie, że nic nie zrobimy. Dobra, idziemy tędy. Fajnie to zrobili, te pachołeczki. No, dobrze. To ja się zaraz nagram jeszcze w innym momencie, bo tutaj będzie pełno ciężarówek. Bo tu jest DM, taka fabryka. Magazyny bardziej czy fabryka, w sumie nie wiem, ale pierwszy raz o DM ja słyszałem, więc nie będę się opowiadał, czy to jest jak Amazon, czy to są magazyny, czy to jest jakaś fabryka, nie wiem. Jak przechodziłem, bo raz byłem w McDonaldzie, to widziałem tam, jak panie coś tam, jak to się nazywa, no krawcu tam widziałem, jak szyli. Więc nie wiadomo, co tam robią, ja się na tym nie znam, ale tam wiele rzeczy produkują, bo raz widziałem jakieś butelki z DM-a i nie tylko, więc tam pewnie więcej rzeczy robią. Dobrze, to też będę oszczędzał materiał, bo też się lubię rozgadywać i mam 35% baterii, więc mi końcówka baterii zostaje, więc będę musiał konkretnie nagrywać. Dobrze, to nagram się zaraz jeszcze w innym momencie, potem się nagram, jak będę prawie przed domem i to będzie tyle z mojego montażu, znaczy z mojego ten filmiku vloga. No w ogóle mogę nazwać to vlogiem w sumie. Ogólnie jest VideoBlog z mojego sobotniego, ogólnie weekendowego spaceru, bo ogólnie ja co weekend robię takie spacery, tylko tym razem poszedłem wyjątkowo inną drogą. Więc no, spacery lubię takie długie, bo są zdrowe i ogólnie jestem osobą bardzo ruchliwą. Dlatego tak. Ogólnie spacery robię dziennie, jeśli chodzi teraz o weekendy, mówię o weekendach. Robię 6 km w jedną stronę. Dobrze. Teraz już mówię serio, że muszę ten na chwilę przerwać i nagram w innym momencie.
Zobaczyska. Dobrze, witamy ponownie. Właśnie jestem w drodze do domu. 10% drogi za mną. Jeszcze zostało 90%. Teraz się mogę poczuć jak na Hawajach. <laughs> No. Niestety tam wszystko pousychało, no tak jak właśnie wspominałem. Piękne zwierzątka. Tak jak wspominałem, no jest susza, no nie spodziewałem się tego, więc niestety nic nie zjadłem, ale za to przeszedłem się. Ja bardzo kocham spacery, ja jestem ogólnie taki. <laughs> Ogólnie nieprzygotowany jestem i nie będę się przygotowywał do vlogu, bo będę nagrywał dalej vlogi. Ten vlog, którego teraz nagrywam, to mnie w sumie przekonał. Już nie wiem, czy to nazwać vlogiem, czy montażem, czy jak to tam, kurczę. No nazwę to vlogiem. To się będę przejmował. Zaraz wam pokażę to miejsce. To jest droga do lasku. Tutaj jest właśnie to miejsce. Tam dalej pójdę, to jest właśnie to miejsce, w którym tak się czuję, jakbym szedł z mamą. O! Nie wiem, ile widać. Na tej kamerce jest obraz taki zmniejszony, więc... Do Waghausel. Tyle. Dobra. Idziemy tą drogą z powrotem. Dobra. Będę konkretniejszy, więc nagram się w innym miejscu. To miejsce będzie miejscem ostatnim wtedy, które nagram. To do zobaczenia za parę minut. Ja sobie na chwilę siadłem, bo miałem kamyczek w bucie, był strasznie pierdliwy, znalazłem ławkę obok przedszkola i przy okazji natknąłem się na taki fajny kamyczek. Zostawiam go w tym miejscu, gdzie był. Z szacunku dla tej osoby, która go zrobiła. Dobrze. To jest właśnie moje ostatnie nagranie, bo niestety bateria mi na więcej nie pozwoli, a ja wam powiem, że jest jeszcze fajnie cieplutko, nie wiem, która jest godzina. No, aż się boję tego montażu, bo to się będzie strasznie długo niestety zmontowało, renderowało. Potem jeszcze wrzucić, a internet jest taki, że raz jest dobry, raz jest słaby. No, co wam, kochani, powiem. Nie było dzisiaj filmiku z pozdrowieniami, bo się strasznie zdrałem ze wszystkim, jak to w weekend. Później też poszedłem spać.
To jest moja droga powrotna. A dokładniej no zostało mi może nie kilometr, 2 kilometry, kilometr. Nie tam od piekarni, w której robię zakupy z pół kilometra. Tak, więc będzie 2 kilometry. Więc mi zostało jeszcze do domku 2 kilometry. Więc to jest moje ostatnie nagranie. Mam nadzieję, że uda mi się to dobrze zmontować i że nie wypadłem źle, jeśli chodzi o składnię moich słów. Bo same nagrania są interesujące. To miejsce jest piękne, to tutaj raczej się tego nie można przyczepić. A i też tego wiatru. Mam nadzieję, że ten wcześniejszy wiatrak nagrywałem się wcześniej nie zepsuł efektu. Dobrze, kochani. Ja wam dziękuję. Vlog trochę za długi. Postaram się jutro nagrać krócej. Dobrze, to pa pa.